Hej, siemaneczko, to was. Z tej strony WoXoN wam przedstawię bazę, która według mnie jest trudna do zrajdowania, ale no da się zrajdować jak każdą, jak mi to powiedzieliście już, bazę. Bo to jest taka prawda, każdą bazę da się zrajdować, um, więc nie ma takiej bazy, której nie zrajdujemy. W tej bazie są ukryte totemy, skrzynek nie ma, skrzynki możecie sami zrobić, możecie je postawić gdzie chcecie. W filmie wam nie pokażę rajdu, bo to akurat tutaj nie, nie ma racji bytu, ponieważ wejście w ogóle na tą bazę to będzie po pierwsze trudne, a po drugie rajdować tylko można podsadzając się i albo samochodem skakując, albo jakoś na dach, jakoś z, z trudem e, to e, wysadzić. No to co, jesteśmy na dole i z dołu to wygląda tak, że mamy po prostu drzwi i jakąś taką drabinę. Oczywiście zrobiłem taką drabinę, bo wiele osób mi zarzucało, że da się po Z cztery z, y, spiąć. A teraz zostało to y, tutaj jak y, według mnie to utrudnione. Um, więc tak tutaj to zrobiłem, że po prostu się dało wspiąć, tak? Tutaj się tutaj wespnie, ale tutaj już dalej wejdzie tu na tą drabinę, ale już dalej tutaj e, nie przeskoczy tego, <clears throat> więc to jest utrudnione. No to co? No to może wejdźmy. Mm, po prostu się to tak zwykle, zwykle prezentuje. Tutaj jakieś drzwi, drzwiczki takie, które możemy zamknąć, otworzyć. <clears throat> No i wchodzimy bardzo prostym sposobem. Podchodzimy, klikamy E, E. Oj, teraz. Nie, udało mi się dobrze. E, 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 E. Jak widzimy, one się zamykają z nami. E, E. I to jest bardzo prosty sposób, żeby tak po prostu wchodzić. I tym samym sposobem, no nie da się po prostu tutaj tymi, to, tymi drabinkami po prostu bić, tak? A nawet jak ktoś tutaj pokaże wam jeszcze jakoś zrobi, bo tu są takie tereny, to cztery totem. Jeżeli ktoś by nawet skoczył, to nie do tego miejsca, tylko pewnie gdzieś tutaj do niższego. Tu w cieniu wam pokażę, gdzieś tutaj by doskoczył, do którejś tam z tych niższych, ale by dalej już tutaj nie wszedł do góry, więc to jest bardzo e, dobrze przemyślane, tak? Oczywiście to wszystko, co buduję ogólnie, to jest wersja alfa i wy to możecie zmienić, bo ja tylko pokazywałem projekt, tak? Ja nie robię wszystkiego tak idealnie. To jest tylko projekt. Po prostu wchodzimy przez tutaj drzwi, kolejne drzwi. Tutaj nie zrobiłem dachu, żeby wam pokazać, jak wygląda ten sufit. Po prostu jest, po, jest to najwyższy sufit, a najwyższy, najbardziej skośny. Jest to ten. I wygląda on tak i tak. Z tych dwóch sufitów on jest zrobiony. <clears throat> Skrzynek też nie ma, bo skrzynki to już e, możecie zrobić gdzie chcecie, tak, żelazne drzwi i tak dalej. Żelazne drzwi, żelazne ściany i tak dalej.
<clears throat> Przepraszam. I teraz tylko pierwsze do Was pytanie. Gdzie myślicie, że się znajduje, znajdują totemy, tak? Bo to jest na cztery. To jest na cztery, na cztery totemy, czyli tu powinien być jeden, tu powinien być drugi, trzeci, czwarty. Oczywiście to są fejki. Hmm, poczekajcie chwilę. No i dobra, jesteśmy z powrotem. E, już nam tutaj gorąco nie schodzi. A, oczywiście jestem na prywatnym serwerze, komendy używam, tak jak a to już mówię w wcześniejszych filmikach, żeby ułatwić sobie budowanie. <clears throat> A teraz tak. Można pomyśleć, że tu są totemy, tak? Ja to oczywiście te totemy taką postawiłem losowo. E, każdy na osobnym e, tym. No i co? No a ktoś by tutaj rajdował. No i powiem wam tak. Zobaczmy, co, czy coś tutaj. Zobaczmy tak e, od góry. Pyk, pyk, nic. Pusto. Czyli jednego totemu nie ma. Mm, jest to teren z totemami. Tak, jest to teren z totemami. Dobra, tutaj też nic. Tutaj też nic, to jest tutaj też nic. To jest po prostu fejki to są. Są zwyczajne fejki. E, teraz usunę to wszystko, żeby pokazać wam, jak to wygląda od środka. No i co, tutaj jak widzicie zacząłem budować już sufit, ale nie skończyłem, że wam właśnie pokazać, jak to tutaj stąd wygląda. I teraz tak, o, tu są cztery totemy. Gdzie te totemy mogą być schowane? Jeżeli na przykład tutaj będzie na przykład tak jak ja zrobię, czyli cztery totemy, gdzieś takie kwadraty, plus miejsce na skrzynki typu na przykład tutaj mm, zagrodzone żelaznymi ścianami i drzwi, kilka par, to będzie takie, wiecie, rajdujemy to i tyle. A ja wam powiem tak, o, jeżeli chce, chcielibyście dostać do totemów, czyli na przykład byście zrobili tak, że nie byłoby do tych skrzynek wejścia, jeżeli to serwer razy kilka albo coś takiego, i na przykład zamurowaliście drzwi albo po prostu nie ma ich, po prostu mamy rozwalić ścianę i dojść do tych drzwi, tak? To teraz jak to wygląda? Gdzie, gdzie są totemy? Baza wygląda tak. Po zniszczeniu tych fejkowych totemów tak wygląda. I teraz jedyną możliwością to jest, że totemy są tutaj. Tutaj o. W tych, w tych miejscach. Hmm, czyli gdzie? Jest to dużo miejsca, więc trudno to oszacować. A wyjdźmy może jeszcze przez tutaj nasze parę drzwi i zobaczmy, jak to z, <clears throat> sorki, z, z zewnątrz wygląda. Trochę tutaj się gubię. Wygląda to tak. I teraz powiem wam tak, o, dwa totemy, jeden jest tutaj, drugi jest tutaj. On jest trochę pod ziemią, to w ogóle nie wygląda, jakby tam były po prostu totemy, jakby po prostu się nie dało zbudować, tak, tak musiało być zbudowane. Hmm, oczywiście może to inaczej zbudować, bo ponieważ to już będą jakieś osoby widziały, to e, tak samo tylko radzę wam nie robić. Ogólnie to jest jedna z najwyższych, albo nawet nie najwyższa, nie wiem, góra na y, czerwonej planecie tak zwanej. Ja tak ją nazywam, czerwonej, po prostu y, czerwonej pustyni.
Tak, czyli tam są dwa totemy. Dobra, no to to już zostawmy, tutaj idźmy e, zobaczyć, a gdzie to, znaczy, tu się nie da dostać, to jest taka, e, że tu się nie da dostać. No i teraz gdzie? Tutaj wam powiem, że nie ma. Totemy są schowane w jeden tutaj w tym miejscu, czyli musimy, tylko nawet nie jestem pewny w stu procentach. Tak, tutaj, tu, tu, o, i jest totem, widać totem. E, jest to, to taka skrytka, która no nie widziałem, naprawdę nie widziałem tego jeszcze nigdy, żeby ktoś chował totemy w podziemi, tak? I teraz znowu jak ktoś, nie powiem kto, zrobi filmik kilka dni później, że ktoś cho-, że chowa też totemy pod ziemią. Ja tutaj chyba wchodzić nie będę, bo to się nie opłaca. Tutaj macie po prostu totem. Um, albo nawet wam wejdę, pokażę, jak tutaj to wygląda w środku. Czyli po prostu to jest takie pomieszczenie jakby na półtora kratki. A za tą ścianą, o, już rozwaliłem, tutaj są kamienne ścianki, żeby nie było tutaj nic widać. One na początku były metalowe, ale później je zamieniłem na, na kamienne, po prostu żeby nie było w ogóle widać, że z zewnątrz, że coś tu jest. Bo tamte ściany już wychodzą na zewnątrz a, budynku. Tutaj szybko sobie tutaj jakoś za, zalepmy. E, tak na szybko, prawda? E, to już nam tutaj się teraz nie przyda. No drugi totem jest schowany gdzieś w tym miejscu, dokładnie go nie pamiętam, gdzie on jest. Jest on schowany tutaj, zgadłem, idealnie tutaj. Po prostu y, autoryzujemy się, prawda? Normalnie się autoryzujemy. I to tyle. I dla y, ciekawych, dla tych, co hejtują i tak dalej, tak y, używam game modu, po prostu, bo to jest czerwona pustynia, ja nie mam ubrania i po prostu, żeby, żeby mnie nie raziło to słońce, czy to ciepło, gorąco i tak dalej. Um, <clears throat> I to tyle z tej bazy, tak? Totemy są schowane. Um, tutaj po prostu sufit, sufit jedną parę sufitu, drugą parę sufitu, to już wasz wybór. E, Totemy są schowane, tak że ich po prostu nie widać. A możecie inaczej skamuflować, możecie je wzmocnić. Jak ja mówiłem, to jest wersja alfa. I oczywiście tutaj na przykład nie jakieś pomieszczenie na skrzynki i tak dalej, i tak dalej. Tylko taka przestroga dla was, nie róbcie na przykład pomieszczenia na, na skrzynki typu zrobicie na czterech totemach, tylko najlepiej na jednym i ten totem jakoś umocnić. Aha, pokazałem dwa totemy. Zapomniałem o dwóch kolejnych. Dwa kolejne są w miejscu... Coś rozwaliłem, nie to. Tutaj, ostatnie, tak, ostatnie. Pyk, pyk, pyk. Tu jest jeden totem. A zakryjmy to tutaj. Tutaj rozwaliłem to przed chwilą. Tutaj tego nie było. Um, drugi totem jest schowany gdzieś w tym miejscu, tak, w tym miejscu. Zgadzam i to jest już na jedną krateczkę. Tam też można było na jedną kratkę, ale zrobimy jakoś tak na dwie.
I tak to wygląda ten y, schowany totem. Ogólnie tak się baza prezentuje, jak mówiłem, jest to wersja alfa, możecie wszystko zmienić. Totemy w innych miejscach, na innej górce, na, nie na pustyni, na normalnym terenie, gdziekolwiek chcecie. Jeszcze raz Wam pokażę e, to miejsce e, z góry, po prostu komendą e, fly. Jeszcze jedna osoba się pytała, jak ja mam, że mam nieskończoność itemów do budowy. Odpalamy konsolę Redstone, um, Creative, ojejku, ktoś mi A nie działa nieraz, właśnie, a, Creative, mode jeden. I teraz mamy już e, nieskończoność itemów do budowy. No i co, na, na latanku pokażę Wam właśnie, jak ta baza wygląda. <clears throat> Wygląda ona tak. Możecie tutaj oczywiście inny, inny sposób zrobić, na przykład z ognisk, co pokazywał już okazji. Um, ale ja tutaj tego sposobu nie zrobiłem, zrobiłem po mojemu. Um, ogólnie ten, to wszystko, cała budowa jest y, autorstwa y, mojego i znikąd tego nie znalazłem na żadnym reddicie i tak dalej, i tak dalej. Poprosiliście mnie w komentarzu, żebym zrobił pod moim, moim pomysłem taką bazę, no i zrobiłem, tak, totemy są schowane, wejście moje a, i tak to, to wygląda, tak. E, I to chyba byłoby na tyle, tak. Róbcie własne bazy, albo na końcu mapy, na skale, pod skałą e, i takie rzeczy. Grajcie w Hurtworlda czy w inne gry, jak tam wolicie. Ja z wam zrobiłem teraz poradnik z Hurtworlda. Na kanale się pojawiam jeszcze z Rusta. To już by było na tyle. Żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnych filmikach. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Cześć.